Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale PRZETŁUMACZONE. Zanim przejdziemy do quizu, pragnę wam z całego serca podziękować, bo przebiliśmy barierę tysiąca subskrypcji na tym kanale. Dziękuję wam za każdą subskrypcję, za każdy komentarz i każdą łapkę w górę, bo bez was nie byłoby tego kanału. Także dziękuję wam naprawdę z całego serducha. A teraz przejdźmy do quizu. Pierwsze pytanie brzmi: ile lat Aang spędził w Górze Lodowej? dwanaście, dwadzieścia pięć, sto, tysiąc. Drugie pytanie. Jaka jest ulubiona herbata Iroh? Herbata z żeńszeniem, herbata z imbirem, herbata z cytryną, herbata z suszonymi owocami. Trzecie pytanie. Jaki według Aanga był jedyny sposób na dostanie się do świątyni powietrza? Windą, na latającym bizonie, latawcem, powietrznym skuterem. Pytanie numer cztery. Za co Sokka przepraszał Suki na wyspie Kyoshi? Za niedocenienie kobiet, za opuszczenie Suki, za nietraktowanie jej jak wojowniczki, za to, że nie może zostać. Pytanie numer pięć. Za kogo przebrany był Aang podczas pierwszej wizyty w Omashu? Za kobietę, za dziadka, za naukowca. Nie był przebrany. Szóste pytanie. Jak nazywała się Katara podczas pierwszej wizyty w Omashu, by nie poznano jej prawdziwej tożsamości? A. Pani Obsztykopolis. B. Pani Leśniewska. C. Pani Nomadolica. D. Pani Wielkobala. Siódme pytanie brzmi: dlaczego żołnierze Narodu Ognia pojmali Haru? Bo ubierał się niechlujnie, bo był złodziejem, bo źle pracował, bo uprawiał magię ziemi.
Kolejne pytanie brzmi: Hei Bai był duchem morza, lasu, gór, podziemi. Dziewiąte pytanie brzmi: ile chciał handlarz za zwój magii wody? dwieście sztuk złota, sto sztuk złota, trzysta sztuk złota, nic. I ostatnie pytanie brzmi: gdzie spał Appa w kryjówce Jeta? Na ziemi, w kryjówce z liści, na platformie na drzewie, na koronach drzew. I to już wszystkie pytania, jakie dziś udało mi się dla Was przygotować. Dziękuję Wam jeszcze raz za barierę tysiąca subskrypcji. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. I proszę, byście napisali, jak Wam poszedł dzisiejszy quiz. Czy był trudniejszy, a może łatwiejszy niż poprzedni? Napiszcie wyniki, bardzo chętnie je poznam. I teraz pragnę Wam jeszcze życzyć szczęśliwego i spokojnego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!